Oż kurwa.
Ale dojebałem.
Ja pierdzielę.
A kurwa. Kurwa, zajebałem. Ale kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa, linka mi spadła. Kurwa mać. Ja pierdolę. Pierwszy raz mi się tak stało. W życiu, żebym kurwa nogą gdzieś linkę zaczął.
No właśnie. O ja pinkole. Ja się zastanawiałem, czemuś tą nogę podniósł, nie? Bo ty miałeś nogę tak.
Bo zaczepiłem o linkę! Bo zaczepiłem o linkę. Pierwszy raz się tak stało, kurwa.
I tak sobie myślę, kurde, co taki masz dziwny sposób? No może. <laughs>
No kurwa, bo mi się zaczepiła linka. I puściłem ją. A nie, no w sumie była zaczepiona do końca, nie?
No i cię...
Nie, bo musiałem za... Bo... No bo widzisz, linka była zaczepiona, nie odpuściła mi. I kurwa, w sumie też zajebałem, że nie zgasiłem silnika od razu.
Ale to...